No to w sumie całe mieszkanie już pan obejrzał, no a tu jeszcze wchodzimy do salonu.
Ale to jest wszystko pana? To jest...
Tak, tak.
No. No.
No i co? Jak się panu podoba mieszkanko?
Proszę pana, jak anorektyczce Wielki Post. Naprawdę, jednym słowem genialne, proszę pana, tak. Blisko na uczelnię, świetny dojazd do centrum, nie? No i ta galeria handlowa tam pod nosem to jest naprawdę duży plus, ja panu powiem.
No to teraz najważniejsza rzecz. Dla kogo pan szuka mieszkanka? Dla koleżanki z roku? Kuzynki? A może siostry?
Nie, no dla mnie.
Dla pana?
No, to oczywiście, proszę pana, ale spokojnie, ja spełniam wszystkie wymagania, proszę bardzo.
Co to jest?
No, moje świadectwo.
Zdrowia?
Nie, jak zdrowia? No maturalne, no panie, no wszystko celująco mam, no.
No ale co to ma do rzeczy?
Jak co do rzeczy? No przecież sam pan napisał w ogłoszeniu łatwość w maturze.
Płatność w naturze.
Ale że to tak?
No tak.
Ale... Matko! No, a mamusia mi mówiła, noś okulary, bo się przejedziesz. Ja nie mogę, przecież teraz to pańskie to ogłoszenie nabiera zupełnie nowego sensu. Jak pan napisał jasny układ, to ja myślałem, że chodzi o duże okna.
Proszę pana, jak się łatwo domyślić, ja szukam kobiety.
No tak. Teraz to jest rzeczywiście jasne. Kobiety? Kurczę. No nic, no ale jak kobiety, no to co? Ja tu będę tak stał, nie? No, ja już pójdę.
No tak.
O.
Chociaż trudno jakąś lokatorkę znaleźć.
No co? Nikt się nie zgłosił?
Raz tylko zadzwoniła taka jedna, mówiła, że studiuje, ale okazało się, że to uniwersytet trzeciego wieku. A poza tym przez pół roku nic. Więc tak sobie myślę, że kurczę, szkoda, żeby mieszkanie stało puste.
No.
Co mi za różnica, komu wynajmuję, prawda? Byle płacił. No ale pan i tak nie jest zainteresowany wynajmem na takich warunkach.
To znaczy, blisko na uczelnię jest.
No.
Do centrum świetny dojazd.
Prawda.
No i ta łazienka, co tam ją widziałem, to taka czysta. A ja w sumie kilka lat mieszkałem w akademiku.
I co, szuka pan mieszkania o lepszym standardzie?
Po prostu nie takie rzeczy się robiło. Wie pan co? To ja bym się skusił na to mieszkanko.
Świetnie.
Tylko teraz jeszcze co do ceny, czy czynsz ma być płatny co miesiąc?
Co tydzień.
Drogo.
No a jak często chce pan uiszczać?
No wie pan, ja to bym wolał ryczałtem. Raz z góry w roku i tam.
Nie, nie, proszę pana, ja muszę mieć płynność finansową. Czynsz musi być płatny na bieżąco.
No, to ja nie wiem, bym musiał zajrzeć na konto, jak to tam.
No ja panu tam nie będę zaglądał.
Wie pan, no nie wiem, jak tam dam radę, ale może tak raz na 2 tygodnie.
No dobrze, stoi, niech będzie moja strata. Najwyżej sobie dorobię.
A ja mam jeszcze takie pytanie.
Tak?
Wynajmuje pan na czarno?
Wie pan, wolałbym, żeby każda wpłata była odpowiednio udokumentowana.
Na piśmie?
Na taśmie.
A. Nie, no to nawet lepiej, bo to się potem urząd skarbowy czepia, to. Tak to mają czarno na białym wszystko. A jeszcze tak chciałem zapytać, a co jeśli akurat nie będzie pan mógł odebrać zapłaty?
Tak? To ojciec wpadnie.
Dziwna spółdzielnia.
Chociaż w sumie dziadek też ma blisko.
Jeszcze na koniec chciałem zapytać, czy ja mógłbym podnająć jeden pokój koledze?
No oczywiście, no, zawsze jakąś część czynszu będzie pan mógł sobie odzyskać.
No tak.
Jak pan tam wyciśnie, co się da.
No. No dobrze, to wszystko, wie pan, muszę powiedzieć, że ja już to oglądałem jedno mieszkanie z tydzień temu, tak, piętro wyżej, podobne do pana, też taki fajny układ, wszystko się zgadzało, tylko oni tam chcieli 2000 złotych miesięcznie.
Tak? A, u Kowalskich.
Wie pan, no, straszna drożyzna, kazałem im się wypchać, wie pan. Trzeba się szanować.
No to co, no? Ja już będę powoli leciał, no pan może się spokojnie wprowadzać, ja za jakiś czas wpadnę odebrać czynsz, no. Tu są pańskie klucze.
O, dziękuję.
Co to było?
Zaliczka.